Puść mi Witka na wejście.
Poszedł Wicek na zabawę, tam zapoznał sobie babę. Baba tupie do podłogi, co Witka między nogi. Witeczku, czy ci było źle w domeczku? Zachciało ci się pobity, ty będziesz teraz w mordę bity. Witeczku, czy ci było źle w domeczku? Zachciało ci się pobity, ty będziesz teraz w mordę bity.
No to co to będą? Szklanki? Po co mi szklanki? Kucharz Leon.
No to z kościoła od darów, no dały.
Jezus, co one kurwa dawaj.
Co myślisz, że co tam jest?
Ja myślę, że tu jest y, jakieś szklanki i jakieś piwo pewnie. Leon Beenhakker, ten trener.
Mm. Wołowy makaron. Wyprodukowano w Polsce. Witamy ziomale w kolejnym odcinku.
W odcinku.
Dziś doszła nam jakaś rakieta, tylko nie wiem skąd.
Skąd ona przyleciała z Portugalii?
Makaron mamy nawet. O, tak, trafi.
No.
No, wujek. Czyń powinność.
W miarę trzeźwo wyglądasz.
Tak.
No.
To sprawdzimy, ile masz promili.
A, dużo nie ma.
A co dzisiaj piłeś?
Dwa piwa.
Mm, dwa piwa.
No to zobaczymy.
Ale byłem wczorajszy.
No, myślę, że koło trójki będzie.
Nie.
O, jeden dziewięćdziesiąt pięć.
Tylko?
No, no to dwa prawie, no to w sumie, no to wiesz.
Daj no, to, to zobaczę.
Do siebie? No to teoretycznie się pije. To wyjdzie.
A ile się spodziewasz? A zero?
Koło dwójki.
Nie, więcej będzie.
trzy pięćdziesiąt jeden.
Oh my god.
Jezus, kochany, przecież wiem, no przecież.
Weź to ładnie. A. Żebyś tam nie potłukł czego. Jak ty to, to robisz, człowieku?
No jak? No kurwa, mam ciachać z góry?
Chłopie, nie możesz tego kurwa tak pod kątem wziąć.
A pod kątem.
No i tu też po bokach po... No Jezu, kochany.
Chłopie,
Tędy, nie tak, tu, o, tędy, o.
weź palucha, bo ci...
No. Ty jesteś tępy człowiek. Gorzej niż ta siekiera. Jakbym miał z tobą robić, to bym cię od razu wygonił.
Już żeś się narobił, to się wyjebałem znowu coś, bo wiesz, kurwa, zawsze pieniądze.
Ty jesteś człowieku tak niedorobiony. Tu będziesz miał yy, za tysiąc pięćset.
sto czterdzieści pięć to mamy ro, rabat, mamy pięćdziesiąt.
Za tysiąc pięćdziesiąt będziesz miał taką wersalkę, będziesz chciał.
Dobra.
Osia.
To tylko od razu do szamki. Trzeba iść kurwa za robotę.
Mamy zupy.
Zupki chin, chinole.
Mhm. Zajebiste.
Hmm.
Będzie picie. Dobra, czytamy.
Hejka ziomale. Takie samo pismo mam. Czytaj.
Przesyłam wam X U K zupkę chińską na testy.
No.
Gdyby się okazało, że są y, trochę ostre, dostarczę też y, kilka nalewek.
Gdyby się trochę życzę kilka nawet
Najbawsze, najlepszy konkurs.
najlepsze os.
Daj.
Sakwy spod
Hejka ziomale, przesyłam wam kilka zupek chińskich na testy. Gdyby się okazało, że trochę ostre, dorzuciłem też kilka nalewek.
przeczytaj wszystko.
Bardzo bym prosił, żeby pozdrowić Renatę, najlepszą kosmetyczkę podologa.
Pozdrawiamy Renatkę.
Renatka, wszystkiego najlepszego.
Najlepsza kosmetyczka spod spod.
Najlepszą kosmetyczkę z Podologa. Jechać z tematem.
Nie, ja proponuję zrobić konkurs.
A, ja.
Kto szybciej?
Wygrywa trzydzieści złotych.
Dobra, dawaj to to rozda.
Wybierzcie sobie najpierw, którą chcecie. Po...
Yy, ba.
Wodę. Buzujemy.
Masz, masz zapalniczki, którą chcesz?
Tu woda jest. Mamy tu wodę. Teraz gdzie mamy przeduszkę?
Dobra, to wujek.
No to nie wiem, którą ty chcesz.
Ja też nie wiem.
Woda się.
Sam nie wiem.
Ja se wezmę.
Dobra, chuj. Ja biorę tą.
A ty ton?
A, no to dobra. Obojętnie mi to wszystko jedno.
To będzie jazda. Ale ty jesteś człowieku niedorozwinięty.
Hmm, to i tak.
No i kurwa wstawiłeś tę wodę. Tępy kurwa mośku.
No kur...
Boże, kochany.
Świeci się?
Zaraz ci się zaświeci.
Wiesz, kurwa się zaczynasz mnie zabijać.
To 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 zrobił, no.
No na co to tak, kurwa?
Człowieku, podpiąłeś pod przeduszkę. O.
A co żem kurwa nie podpiął?
Nie krzycz, bo tu ludzie słyszą.
Dobra, bo tu jest jeszcze druga część tej paczki. To w
No to zaraz.
A, dobra.
międzyczasie teraz
My to czekamy.
Pomału sobie.
No i widzisz, nie podpiąłeś tego kurwa gamoniu, no.
Chłopie, a co tu jest, kurde?
Ale tam jest niepodpięte.
No to ja byłem w garażu.
podpięty.
No co, o co ci? Fajnie się pod... Nie ma ciepłej wody?
A, ciepło. Hm, szlak to.
Wodę ma.
Mmm, to chyba ocet winny jest.
Zaraz zalejemy, tylko się... Co to mamy?
To jest gruszka.
Gruszka, będziemy smakować. No. To mnie, kurwa załatwi. To, to tam na zachodzie tego nie ma.
Zachód to będzie zarozumiał.
Smakujemy, co to mamy.
Tak trochę takie zaprawiane. No ale
No to spróbujmy. O kurde.
bardzo łagodny, zajebisty smak.
No trochę słodkie.
Żadnej sawki nie ma, nie trzeba przypojki.
No nie.
O, ho, ho.
Lemoniada od pluciny. No. O, to jest tylko zwane.
Mmm.
Santa Monica.
<laughs> Santa Madonna.
Santa ma... Nie, pora.
Santa Maria.
O kurde, nie lubię kolorowe.
Wujek, to jest.
No to próbujemy.
No, to co? Degustacja.
Ja. O, to gęsty, to jest jak ten Mhm. Po co to podchodzi?
Ja tak bym taką butelkę miał rano koło łóżka, to bym go przypierdolił od razu na strzał.
Po co?
To co to jakiś kompot? I wie, nie wiem.
Krótkie, ale to znaczy słodyczy tylko to.
Wujek, a ty sobie przykrywasz czy nie?
A ja? Nie popatrz mnie, bo to kurwa do tego jest kurwa.
Uważaj. To będzie... Ale to to jakieś licha, lichaczewy są.
No, takie coś.
To to bardziej k***a niż orężada by było.
Babskie to jest.
Takich tematów to ja nie popijam.
O. Nie popijesz. No trochę. Będzie, będzie.
Ty mi nie mów, co mam robić. Zdrowo.
Trzymano ładne, wziano.
No. O, to to będzie jeszcze. To... To jest takie coś chuj wie co.
Nie wiem, jak to ocenić. To...
O, chłodny powiew świeżości. Luks.
No dobrze. Może być. Dobra, to jest fajne.
To to luks.
Może być. Pikant. Pikant. No, przy, przymknij. Trochę pikantny jest. Próbowałem trochę. Dużo nie jest.
A, już próbowałeś.
Dwie łyżki.
Oh my god.
Gotowi?
Tak.
Do startu.
No, kurwa, chyba przegram.
Start.
Chyba gorąco.
No gorące, jakie ma być zimne, no jest. Mm.
Kurwa.
Dobre.
No, tak się dzieje.
Ciepło, co?
No. Bardzo pikantne.
Jak włosy blondynki.
No.
Hmm.
Kurczę, super.
Ty weź sobie te grzyby. Zobacz, jakie one są dobre.
Nie wiem, jakie grzyby. O czym ty mówisz?
No nie masz tych grzybków?
To to nie mam grzybków.
Jak nie masz grzybków? Kurwa, przecież ja mam i ty masz, ty.
To jest pomidorowa, a nie grzybki. Kurwa. Idź, bo cię wyjebę.
Zobacz, jakie ślimoki mamy. Zajebiste.
Ja nie mam ślimaka. Aż mi łzy poszły.
O kurwica.
O, dobra, dziękuję za wszystko.
Brawo, Binek wygrał.
Co ty p***olisz? Gdzie?
No jak, ja nie mam nic, nic, ja mam wodę.
Co? To ja się dam jeszcze, masz.
Nie.
Nie chcę nic.
Gratulacje.
Będzie dobrze. Bardzo smaczna była, ale piece jak kurwa łokowitką przypili.
Ale pali.
Pijemy to to.
Ja to myślałem, że to, to będzie łagodniejsze. Ostatnio od Covidka, od Ziomala. Bóg zapłać. Zupki bardzo były smaczne, nie powiem.
Były pikantne, ostre, ale smaczne i...
No i Renatkę pozdrawiamy.
A i panią, pozdrawiamy panią Renatkę. Bardzo pikantna, z mi łzy poszły z oczu.
No. To to kurwa.
Zjadł trochę w domu śniadanie, a spobej więcej.
Co żem zjadł? Jakie co żem zjadł? Miała być kurwa jajecznica, chuja żem jadł.
Suchy smażył jajecznicę z czterech jajek, kurwa. A ja wpierdoliłem tylko jednego karmasia.
No, no, no.
Siera.
Trafi. To mi się podoba.
O cholera, to, to, to podchodzi pod miód.
He.
Pszczeli. A gdzie bosy? O, wypierdalać mi stamtąd. Ale nie, to, to też jest dobre te.
Ja jestem... Ty to chuja wiesz, gówno byłeś w dupie.
Świetne. O Jezu, ażem się upocił.
Byłem w różnych miejscach, na różnych posesjach. To to co teraz żem się napił, kurwa, to co coś.
Co to kurwa?
Najlepiej to kurwa to to pić na łóżku. Powiem ci, że ja jestem sam kurwa zdziwiony, że
Naprawdę jest parę procent, ale to mnie łamie.
szlak trafi. Thank you za, za, za rakietę.
Thank you very much. Dziękujemy za paczkę od ładnej pani od rakietku.
Za rakietu. Następnego odcinka ziomalki i ziomale.
Trzymamy się ziomale do następnego, do następnego odcinka. Kiedy to będzie, to będziemy wiedzieć na tygodniu.
Piccolo.
A piccolo è situa due trino, a per quanto è la
No, wuju, zaś.
A to koszyk do, gdzie wkładasz zapas, nauczyłeś się tak, kurwa, głupie roboty.
No bo tak jest, no.
A tam, Łokowitka jeszcze jest pod, pod ty już nie wiesz, czy żyjesz.
Oh my god. Wuju, no to palimy gumę.
Lecimy. Zachęcamy Was do oglądania do, na, jeszcze naszych filmów. Kurwa, gdyza. Z udziałem naszym i będzie tak. Damian, Witek, Francesco. Będziecie oglądać y, na północ i na wschód. Ten, y, no, y, tu jest, tu jest, y, można powiedzieć, tu jest lepszy film kręcimy, a tam będzie gorszy trochę. Ja? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Hi, już nie to by ten. Das.